Jest
Gówno.
To mój mały brat.
Dreś?
Pasztet zajebisty.
A to
Dobry mudzin.
<laughs>
Do it!
Wstążeczką pudełko.
O, to prezent! Dla mnie czy dla George'a?
Daj kamienia! Was.
Ale czy to jest zabawka?
Może ty się jeszcze kurwa zajmiesz hodowlą jedwabnika?
Tym bawić?
<laughs> O nie, to nie jest prezent dla dzieci.
Kupiliśmy go dla babci i dziadka Świnki z okazji ich rocznicy ślubu.
Czy ja i George też możemy kupić prezent?
To bardzo miłe z waszej strony, ale takie prezenty są bardzo drogie.
Oddajcie mi pieniądze, wy skurwysyny jasne, pierony zajebane, siarciste, kurwa, żeby was pierony ogniste, siarciste, to was...
Mamy w skarbonce.
W skarbonce była jedna moneta i dwa guziki.
Dobrze, chodźmy do sklepu.
Do Lewiatana jeden krok, jeden jedyny krok, nic więcej. Do Lewiatana jeden krok, zakupy z...
Witam. Czym mogę służyć?
Spuszczałem sobie w pierdolu.
A, to dobre jest.
W moim sklepie jest wszystko. Na pewno znajdziecie coś odpowiedniego.
Wielki miś! Podoba mi się. To będzie dobry prezent.
Czy tobie czasem wąski sufit na łeb się nie spadł?
No tak. Patrzcie! Sztuczne zęby.
To nakręcana sztuczna szczęka. Bardzo modna.
<laughs> Czy to dobry prezent dla babci i dziadka?
Myślę, że dziadkowie mają już potrzebne im szczęki.
A czy dziadek i babcia lubią pracować w ogródku?
Tak.
W takim razie dla każdego kubełek i łopatka. Kupisz zestaw, drugi gratis.
Ale oni mają już kubełki, łopatki, grabie i konewki.
Ale moje antyki są całkiem nowe. To krzesło z dużego kompletu. Ładne?
Zrobione jest z dębu?
Tak, z plastikowego dębu.
Sprawdzę, czy wygodnie.
Nie wolno siadać. Antyczne krzesła nie służą do siedzenia.
Weź spierdalaj.
Co się z nimi robi?
Patrzy na nie.
To wcale nie jest zabawne, nawet dla dorosłych.
Wybieranie prezentu dla babci i dziadka to też ciężka.
Wszyscy przyjechali do babci i dziadka.
Zrób mi kanapkę! Dziadku!
Witajcie, moje dzieci.
Wszystkiego najlepszego.
O, kolejny kryształowy wazon.
To prezent dla dorosłych, ale nie można się nim bawić.
Jest piękny. Postawimy go obok innych wazonów.
George i ja też mamy prezent. Podoba się wam?
Pluszowy miś dla dziadka i dla mnie.
Dziękujemy Peppie i George'owi.
Jest bardzo miły i miękki.
Jak się nazywa?
To jest misiaczek pluszaczek.
A co nasz misiaczek lubi jeść?
Czekoladę z brokułami.
To najmilszy prezent, jaki dostaliśmy.
O, ale miś potrzebuje towarzystwa dzieci, które bawiłyby się z nim.
My możemy się z nim bawić.
A więc zawsze, kiedy nas odwiedzicie, będziecie się bawić misiem.
O, wspaniale!